Cześć widzu, czy może znasz tą serię? Lub tą, lub tą. Jeżeli tak, to dobrze trafiłeś, bo właśnie tu na tym kanale taką właśnie oglądasz. Jeżeli wpiszesz w wyszukiwarkę frazę Minecraft Hardcore, to zobaczysz wiele filmów, które przedstawiają tą serię. Lecz ta seria, którą teraz oglądasz, jest wyjątkowa. Składa się ona z dwóch części, które przedstawiają nasze zmagania na świecie hardcore i na serwerze, który ledwo stoi, czyli Aternos. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Dzień dobry!
Witamy wszystkich.
Jest Oliwier, jest Konrad.
Jo, jo, jo.
No i w sumie tyle. Jesteśmy, robimy serię hardcore, to już wiecie, no to idziemy sobie grać. Na początku zrespiliśmy się na ogromnej górze, niedługo później znalazłem portal, aczkolwiek nic tam nie było pożytecznego. Następnie wykopałem drewno, później wykopałem kamień, żelazo, węgiel, tak aby starczyło nam na pełny set i na przyszłą wyprawę w poszukiwaniu wioski.
Bo jakoś muszę żyć. A to Oliwier.
Wiesz, czym ja biję? Patrz, czym ja biję.
A wiesz, że ja niczym nie robi, nie biję?
A, ten.
No właśnie. To co? Idziemy?
Może ja bym poczekał, aż się to jeszcze przepali do końca.
Czekaj, bo ja szukam ile.
Chłopie, to nie zdążymy nawet dzisiaj tego. Gdy już przygotowaliśmy się do wyprawy, poszliśmy szukać wioski. Nie spodziewaliśmy się, że będzie tak trudno z tej góry zejść, ale daliśmy sobie radę. Po drodze natrafiliśmy na 3 statki i spodziewaliśmy się tak dużej liczby tych statków w tak małej odległości od siebie. Tu jest!
Czekajcie, ja poszukam.
Nie, ale on jest większy. No tutaj.
Statek! Ja pierdzielę, trzeci już! Na wyspie, na którą przypłynęliśmy łódką, znaleźliśmy krowy, świnie, których mięso później przerobiliśmy na steki i tak minął dzień drugi.
Umrzeć. Dzięki.
W dniu trzecim wyruszyliśmy w dalszą przygodę. Znaleźliśmy następny statek, wędrowaliśmy tak po bagnach i wędrowaliśmy, i wędrowaliśmy, skakaliśmy parkury na tych bagnach, aż w końcu znaleźliśmy chatkę wiedźmy, w której oczywiście nic nie było. Poza samą wiedźmą.
Ej, jaki procent był szansa na różową owcę?
No mało.
Ja już którąś...
Wiesz, co z nim zrobię?
Wiesz co?
Jak?
Po kilku godzinach szukania i w czwartym dniu znaleźliśmy w końcu to, czego szukaliśmy. O kurde, wioska! Uuu! <laughs>
<laughs> Ale reakcja.
Ja pierdziel, że wygram to do lotka.
Najszczersza reakcja.
<laughs>
Ale ona duża jest!
Orzesz.
O! Emeraldy, dobra. No nie, ja mam chłopy taki pomysł. Zamieszkajmy tu.
No, nie wiedziałem, że był taki pomysł.
Panowie, to jest bardzo dobry pomysł, żeby tutaj zamieszkać.
Dobry plan.
O dobra, Zbysiu, chodź Zbysiu.
Dobra.
I tak zakończył się dzień czwarty. W następnym dniu urządziliśmy nasz nowy dom. Pochodziliśmy po wiosce, sprawdzaliśmy, co jest w skrzynkach i w tym dniu zaczęliśmy budowę farmy wieśniaków. I oto się zakończył dzień piąty.
A jeżeli ty, widzu, dotrwałeś do tego momentu, zostaw suba i lajka, ponieważ nic to ciebie nie kosztuje, a nas motywuje do roboty. Dzięki! I zapraszam na dalszą część odcinka. W dniu szóstym zaczęliśmy kopać dziurę, gdzie będą trzymani osadnicy, a w dniu siódmym skończyliśmy to. Oraz zebraliśmy wszystkie łóżka z całej wioski, aby zwołać później osadników dzwonem do dziury. W tym dniu zbieraliśmy piasek na szkło, który nam jest potrzebny do budowy farmy. W dniu dziewiątym także zbierałem piasek i kończyłem kopułę nad farmą. W dniu dziesiątym zbyt dużo się nie działo, tylko skończyliśmy naszą farmę wieśniaków. Dzień 11 zaczęliśmy robienie miniaturki do filmu, a później poszliśmy na kilka dni do kopalni, aby zdobyć diamenty i inne rudy.
Gdzie mam się patrzeć? Aj.
Graj z Devilem.
Jak spada! Złoto spada! Diamenty! A.
A. Jakiś wagonik z Minecrafta.
Cię widział.
Ale nie.
Znalazłem spawner szkieletów. Nie powiem, po pewnym czasie w kopalni nam już trochę odwalało.
24.
Diamenty! Niedługo później skończyły nam się pochodnie, więc zrobiliśmy węgiel drzewny, a z niego pochodnie. Ej, ale Konrad, ej, zajebiście to wygląda ta kopalnia. Kiedy jest grawitacja w Minecraft? Że potrzebne są łańcuchy.
Wysłać Lego? Przeżyjemy na spokojnie.
<laughs> Ale daj mi wodę! Ej, co wy robicie?
No kto mnie bije? Oliwiera to widać.
Ej, dajcie mi wodę. Ej, dajcie mi wodę! W tym czasie, gdy my z Konradem byliśmy w kopalni, Oliwier wykańczał farmę wieśniaków. Przez to, że brakowało nam jedzenia, zaczęliśmy budować ogromną farmę. I w sumie cały dzień 15 spędziłem na zbieraniu drewna, a Konrad na zbieraniu dirta. W sumie w dniu 16 zbyt dużo się nie działo. Zaczęliśmy od wyrównywania terenu pod farmę, a nawet powstał pierwszy drewniany zarys konstrukcji. W dniu 17, 18, 19 znowu robiłem obrys domku, zbierałem drewno. Konrad już całą powierzchnię wypełnił dirtem.
Nie.
Zacząłem budowę drabinki, która będzie prowadziła na każde piętro farmy.
Oliwier w tym czasie robił pokój do tradowania się z wieśniakami. W dniu 20 i 21 dalej zbierałem drewno na farmę i zacząłem w końcu jej ozdabianie. Wymyśliłem sobie takie wzorki i mam nadzieję, że to będzie fajnie wyglądać. Później przystroimy jeszcze pod kamień na dole i według mnie efekt końcowy jest zadowalający. Aby nie przedłużać, to w dniach od 22 do 27 dalej budowaliśmy farmę. Oliwier poszedł zbierać diamenty, ja oswoiłem psa, Oliwier zrobił swoją bandę psów i tak minęło te 5 dni. W dniu 28 dzięki diamentom, które zebrał Oliwier, stworzyliśmy set dla całej drużyny. Ja także zrobiłem kilof, w którym będziemy się dzielić, oraz miecz dla każdego. W tym dniu także Konrad zaczął budować farmę trzciny cukrowej. W dniach od 29 do 31 zaczęliśmy budowę portalu, który przeniesie nas do innego wymiaru. No i znaleźliśmy się w Netherze. Skopaliśmy potrzebne nam surowce, czyli kwarc i glowstone, a później znaleźliśmy bastion oraz tego gasta, który się pali w lawie. No zbyt mądry raczej nie jest.
No.
Ja mam do nich.
Zrobiliśmy złote buty i byliśmy gotowi na odwiedzenie bastionu. Baliśmy się, że tam zginiemy, ale naprawdę było warto.
Chcesz?
O kurde!
Ancient Debris.
Ej, a dajcie pokazać, żeby coś tu było i zabrali najlepsze zgadnę. A po udanej przygodzie i fajnym łupu wróciliśmy do naszej bazy. W dniu 33 i 32 powoli wracaliśmy do normalności, czyli ja z Konradem znowu zacząłem budować farmę. Jedyna nowość, jaka pojawiła się w naszej wiosce, to Enchanting Table, a Konrad wreszcie po długim czasie skończył swoją farmę trzciny cukrowej. Pomińmy może już te 2 dni, ponieważ tutaj dalej budowaliśmy farmę. Przypomniałem się ostatnio, a w następnych dniach się działo o wiele więcej. W tych dniach zaplanowałem dach nad farmą.
Oliwier był w tym czasie na wiśniowym biomie z tymi, wiecie, różowymi drzewami i przyniósł je do naszego domu. A także zrobił enchanting na maksymalny 30 level. Koledzy zaświatów, rozmnażajcie się.
A pająk. Jak pająka teraz zabiję, to będę miał równo 30 poziom.
No, raczej chyba jest wystarczająco jasno tutaj.
Na pewno na dwa ma iść?
Raczej.
Był ten kloc śmieszny.
A w sumie tu nie musi być jasno, bo tu przecież jest słońce, noż ja pierdzielę. Dzięki temu, że mieliśmy dużo żelaza, oświetliliśmy całą farmę latarniami. W tych dniach w końcu skończyliśmy farmę. Zrobiłem zarys zagród dla zwierząt oraz dach nad tymi zagrodami. Pod dachem będzie znajdował się strych, gdzie będziemy przechowywać nasze przedmioty. Teraz robię podłogę magazynu, która też będzie imitowała podpory dachu. Aby nadać tej farmie taki wiejski klimat, wykończyłem podłogę trapdorami. Tu robię ogrodzenie, a Oliwier i Konrad zbierają surowce na ekspiarkę. Przyniosłem każdy rodzaj zwierząt do tej farmy i możemy pokazać efekt końcowy. Te ostatnie dni w części pierwszej zarezerwowaliśmy na budowę ekspiarki. Na początku przygotowaliśmy przestrzeń na wodę, którą szkielety będą się zsuwały na dół. Później zbudowaliśmy windę, która będzie podnosiła nasze szkielety i zrzucała je w dół, tak aby miały bardzo mało HP i można byłoby je zabić na jedno klepnięcie łapką. Tutaj Konrad sadzi wodorosty, aby później je zniszczyć i stworzyć windę. Skacz! Złapię cię!
Mi tam wodę spuść. Weź mi tam wodę spuść!
Złapię cię!
Nie ufam ci.
Możesz jechać! Konrad, dawaj! Tak?
No i tutaj będzie można bić. No można.
Następna część materiału już jest w produkcji, więc nie zapomnij subskrybować kanału i daj dzwoneczek, bo ciebie to nic nie kosztuje, a nas motywuje. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i mam nadzieję, że będziemy się widzieć w drugim odcinku, który powstanie na tym samym świecie.
A więc co będziemy przedłużać? Widzimy się w następnym odcinku.